好好、oh. Tędy. Jeszcze Fran. On sobie poradzi. Chodźmy.

Można. Tędy w dół do głównej ulicy. Zaczekaj, Fatima. Pobili tę małą, bo twoja siostra nam pomogła? Zawsze to samo. Chcesz dobrze, a wychodzi źle. Więc lepiej nic nie robić? Czasem myślę, że nie da się nic zmienić. Nieprawda. Tutaj jest się muzułmaninem albo chrześcijaninem, hiszpanem albo Arabem. Obowiązuje wyraźny podział. Nie wszyscy tak myślą. Powiem panu: Nie wszyscy Arabowie sprzedają narkotyki, i nie wszyscy policjanci bronią prawa. Jesteśmy tylko ludźmi i nigdy nie będziemy żyć w zgodzie. Gdybyś tak myślała, nie pracowałabyś z dziećmi. Ma pan rację. Niech pan już idzie. Fatima, dlaczego mi pomogłaś? Pan mi pomoże znaleźć brata. Tylko dlatego? Jeśli nie wystarczy spojrzenie, to nie będę tego tłumaczyć. Szefie, gdzie pan zniknął? Biegł pan za mną. Nie, pan za mną. A to? Przewróciłem się. Zniszczyli nam wóz. To już szesnasty w tym roku. Komendant okręgu będzie się pieklił. Wezmę winę na siebie. Ja myślę.